Cześć, dzisiaj czeka mnie montaż Cargo z firmy Rejs, Cargo Maxima Puro, zarówno 200, jak i 300, także zobaczymy, z czym to się je. W zestawie mamy oczywiście instrukcję, szablon do montażu prowadnic, do montażu po drugiej stronie mocowań do frontów. Także ten szablonik po prostu przykładamy sobie albo na wieniec, albo na front i w tych miejscach punktaczkiem możemy sobie te otwory wyznaczyć. Dodatkowo są dwa takie boczki, maty do tych koszy tutaj. Tu jeszcze zapakowane, przeszklone boki, mocowania do tych przeszklonych boków, mocowania frontów i oczywiście sama prowadnica tutaj boczna. To jest cargo prawe, czyli do szafki na prawy bok będzie montowane. Samo cargo po złożeniu ma wyglądać, już pokazuję. W katalogu będzie to najlepiej widać. Tylko gdzie to? Aha, tu mam zaznaczone, dobra. To jest coś takiego, to jest wersja 300, która mnie czeka do zamontowania i wersja 200, którą też muszę dzisiaj złożyć. Tutaj mamy nasz wieniec dolny i mamy oznaczenie, że to jest prawa strona. Są strzałki, więc dosuwamy we właściwy sposób i punktujemy miejsca pod prowadnicę tego systemu. Po drugiej stronie tego szablonu mamy miejsce do mocowań frontów, do wyznaczenia mocowań frontów. No frontów jeszcze nie mam, więc na razie tego nie zaznaczę, ale zajmiemy się samą tutaj szafką, samym korpusem pod to cargo. No jak mamy ten szablonik, no to po prostu trzeba go dosunąć we właściwy sposób. Najlepiej sobie takie szablony łapać taśmą malarską. Ten akurat jest na całe szczęście dosyć mały, więc wydaje mi się, że sobie tutaj poradzę w ten sposób.
I z pomocą tego szablonu zapunktowałem już na wieńcu dolnym. Jak mówiłem, w moim przypadku jest to cargo prawe, więc po prawej stronie po dosunięciu strzałkami do boków tutaj. Jeśli chodzi o jeszcze bok korpusu, też prawy, w przypadku prawego cargo, musimy zapunktować tutaj u samej góry też takie otwory na taką jakby rolkę prowadzącą, więc też sobie przykładamy szablon i też już tutaj nie widać będzie na nagraniu, ale też zapunktowałem te trzy otwory. I teraz wiertełko dwójka i nawiercamy sobie te miejsca. I w zasadzie w te już nawiercone otwory spokojnie można sobie tą prowadnicę przykręcić. Trzeci otwór tej prowadnicy to jest to miejsce i jak widzę, wszystko fajnie pasuje. Wkręty mamy dołączone do zestawu 4x16 i bit PZ2. Jeszcze mamy taką roleczkę prowadzącą, którą trzeba przykręcić na boku naszego korpusu. Na razie i tak nie dociągam, bo ona ma pewną regulację i podejrzewam, że trzeba będzie to wyregulować. I w zasadzie z tak dokręconymi elementami można już cały korpus złożyć. No i jeśli wykonaliście wszystko zgodnie z instrukcją, ja oczywiście popełniłem błąd, więc się <laughs> przyznaję. Oczywiście szablon trochę bez sensu, to jest wymyślone, ale rzeczywiście gdyby ktoś robił z różnej grubości płyt, szablon należało dosuwać do tego boku. W przypadku wieńca normalnie, natomiast do boku, żeby te rolki zamontować, trzeba było już na złożonym korpusie. Co prawda to bez sensu, no bo w tak wąskim korpusie wkręcanie i wiercenie to nie jest zbyt wygodne. No więc stąd wynikał ten błąd. O grubość po prostu płyty osiemnastki powinno to odznaczenie pójść wyżej. No nie widać tych zapunktowanych otworów. Na szczęście I sam mechanizm pracuje leciutko, domyka w ten sposób i można w zasadzie powiesić te kosze. Jeszcze pokażę z tymi koszami. Co prawda nie składam ich jeszcze, bo nie chcę tych szkieł mocować. To wszystko będzie miało miejsce na montażu, bo wiadomo, te szkła lepiej, żeby były zabezpieczone, przewiezione do transportu jak należy. No i tak to wygląda z takim koszem. Jeszcze mogę tutaj ten drugi wrzucić. Wiadomo, jeszcze przyjdzie pora na mocowania frontów, jak tylko będą. No i tak to się prezentuje ten boczny kosz. No i tu będą te szklane boczki wsuwane w takie plastikowe mocowania. Cargo 200 i Cargo 150 montujemy w podobny sposób, czyli tam wybieramy prawe czy lewe i montaż do któregoś tam, znaczy one i tak są do wieńca dolnego i ta rolka prowadząca do boku. No i jest ta rama skierowana do jednego boku. Natomiast w przypadku Cargo 300 i 400 mamy taką ramę z prowadnicami. O, tak ona się tutaj wysuwa. Ta rama jest też regulowana na wysokość, ponieważ w wieńcu górnym też musimy taką zamontować roleczkę prowadzącą. I tutaj nie ma znaczenia i tak naprawdę to cargo też mogłoby być troszkę szersze, gdyby Wam wypadał niestandardowy wymiar, na przykład niekoniecznie 300, ale może być, nie wiem, 340 szerokość. I tutaj nie ma problemu, bo nie montujemy do boków, tylko do wieńca dolnego i tą rolkę do wieńca górnego. A wysokość dla niestandardowego korpusu regulujemy sobie za pomocą takich wysuwanych tutaj elementów z tej ramy i blokujemy tutaj takimi śrubkami imbusowymi. Aczkolwiek mimo tej regulacji w moim przypadku no nie wystarczy tutaj tej możliwości rozsuwania i będę musiał dodać jakby taki dodatkowy wieniec, żeby zamontować tą rolkę, no ale to o tym za chwilę. I tutaj do samego cargo oczywiście też dostajemy instrukcję, również dostajemy, tak jak w przypadku tego poprzedniego, szablon do punktowania pod te prowadnice oraz pod te właśnie rolki prowadzące, a także mocowania do frontów. Możemy sobie zapunktować na frontach.
Jeśli chodzi o kosze, które tutaj przychodzą, no to tu już mam taki złożony ze szklanym właśnie tym bokiem i montujemy je sobie z jednej strony, po drugiej stronie i tu wtedy w środek przychodzi ta mata taka wypełniająca. Tak to wygląda, tak się rozsuwa. O, tak jak widać. Już zapunktowałem sobie na wieńcu dolnym te otwory pod prowadnicę. I teraz wiertełkiem dwójeczką jeszcze poprawię. No i tak się prezentuje to po zamontowaniu. Tutaj, tak jak widać, no niestety robię bardzo wysoki korpus, bo aż 820 mm. Dlatego musiałem taki dodatkowy tutaj element wstawić, żeby zamontować te rolki. Nie wiem, czy to widać. Tutaj jest taka roleczka i ten rozsuwany element z jednej i z drugiej strony ustawiamy na tą wysokość niestandardowego korpusu i blokujemy śrubą tutaj imbusową. Natomiast w to miejsce oraz tutaj na dole przyjdą mocowania do frontu. Frontów jeszcze nie mam, ale tutaj wchodzą te mocowania w ten sposób oraz ten element tutaj. No i tak nam się prezentuje to cargo do szafki 30. Mamy te wkłady tutaj do szuflad, ona jest tutaj nie ułożona właściwie, ale tylko tak pokazuję, jak to wygląda. Przeszklone boczki, całość chodzi przyzwoicie i tak jak mówiłem, mimo że jest to przewidziane do korpusu 300, to nic nie stałoby na przeszkodzie, żeby to było 340, 350, ponieważ mocowania mamy u góry i na dole, a nie po bokach. Także kiedy jest sytuacja gdzieś tam niestandardowo wpasować się w wymiary, to jak najbardziej jest to możliwe. I tak jak widać, cargo już złożone, zarówno 200, jak i 300. Powiem szczerze, że ja głównie korzystałem z takich rozwiązań albo z firmy GTV, albo z firmy Nomed, jeśli miały być bardziej budżetowe, no a jeśli troszkę lepsze, to z firmy PK, bądź robiłem takie carga z szuflad. Tutaj dałem szansę firmie Rejs, to jest seria, tak jak mówiłem, linia Maxima Puro.
Na moje pracuje to całkiem przyzwoicie. Jeszcze przede mną oczywiście mocowania frontów do tych cargo. Dajcie znać w komentarzach proszę, jakich Wy używacie systemów, jakie polecacie, jeśli chodzi o jakieś takie rozsądne budżetowo rozwiązania.